Świąt Bożego Narodzenia nie wyobrażam sobie bez wspólnego kolędowania, bez spotkań w miłej atmosferze rodzinnej. Święta Bożego Narodzenia w mojej rodzinie pozwalają spotkać się nam w większym gronie. Jest okazja do tego, aby członkowie rodzin, którzy mieszkają daleko, przybyli i wspólnie w tym okresie świętowali. W moim domu ubiera się choinkę bądź w Wigilię, chociaż do tej pory tak było, że w Wigilię z samego rana ubierało się choinkę. Teraz od roku właściwie ta tradycja troszkę się zmieniła, ponieważ staramy się ją parę dni wcześniej przed Wigilią już pięknie przystroić. Do tej pory, jak pamiętam, tak jak wspomniałam, mam takie wspomnienia rodzinne, ponieważ zawsze spędzaliśmy w domu dziadków z rodziną i tam było to tradycją przed Wigilią rano dzieci, głównie dzieci, <laughs> ubierały taką choinkę, która pięknie pachniała i cieszyła wszystkich. Tak, ponieważ święta spędzam z rodziną na wsi, więc ta tradycja jest tam bardzo obecna, dlatego też zawsze jest 12 potraw i siano, które jest nieodzownym elementem świąt. Jestem łasuchem, który <laughs> próbuje z wszystkich potraw. Generalnie bar z duszkami to jest to, czego nie potrafię sobie odmówić, mimo że już w zasadzie czuję, że mam dosyć. Jeżeli chodzi o rodzinę, która mieszka gdzieś tam daleko poza granicami kraju, to są to tradycyjne karty świąteczne z opłatkiem, a jeżeli chodzi tutaj już na miejscu, to ten kontakt telefoniczny i składanie sobie życzeń za pośrednictwem rozmów telefonicznych. Czasami wysyłamy SMS-y, nie oszukujmy się, ta technika w nasze <laughs> życie wkradła się i rzeczywiście do takich znajomych, z którymi na co dzień się gdzieś widzimy, jeszcze przed świętami dodatkowo wysyłamy SMS-y. Nie ma, generalnie nie ma problemu z prezentami, dlatego że u nas przyjęto taką zasadę, że tylko dzieci dostają prezenty <laughs> i koncentrujemy się na tym, aby spełnić ich marzenia i aby dostały jakieś prezenty takie, o których marzą, o których myślą.